Zacząłeś dosyć wcześnie, ale potem rozumiem, że miałeś przerwę. Natomiast jak już zacząłeś karierę taką faktycznie wyczynową karierę sportową, to muszę powiedzieć, że byłeś bardzo, bardzo systematyczny i równy w tych skokach. Naprawdę przez długi, długi czas osiągałeś wyniki naprawdę bardzo wysokie i praktycznie byłeś bardzo powtarzalny. Jak to robiłeś, tak? Powiedz, jak to zrobić, ponieważ wielu zawodników wielokrotnie miało kłopoty z tym, żeby jednak utrzymać dobre wyniki, a ty z tym kłopotów nie miałeś.
No tak, ale może troszkę jeszcze precyzuję, tak bardzo szybko przejdę mój życiorys sportowy. Właśnie w wieku 13 lat, potem gdzieś tam były zawody szkolne, jakieś zawody ZS-y i był rok, miałem lat 19 i właśnie pojechałem do Gdańska.
Mhm.
Gdzieś przy okazji kolegę spotkałem, który przyszedł na rozmowę do Lechii Gdańsk, do klubu Lechii Gdańsk. Ja mówię, wiesz co, ja pójdę z tobą, nie? No i no właśnie tam taki, no to był Jarek Folta, tam właśnie taki już mistrz Polski wielokrotny, uczyłem się świata juniorów, no on miał jakieś swoje warunki. No i tam właśnie był dyrektorem tego klubu był Kazimierz Zimna, olimpijczyk, medalista olimpijski Rzymu. I zarazem tam też w tym klubie był Krzysztof Szałach, młody trener. No i tam ten Jarek właśnie kolega warunki przedstawił. Ja mówię, słuchajcie, ja bym też potrenował, potrzebuję tylko spanie w Gdańsku, być może jakieś zajęcie, szkołę, właśnie szkołę średnią rozpocząłem wtedy właśnie i przy okazji jakieś tam zajęcie jeszcze. Klub mi dał, że miał jakieś swoje środki. No i Krzysztof Szałach właśnie, ten zimny, mówi, no ale jakie masz wyniki? No to słabo biegasz, to nie? Ale Krzysztof Szałach mnie kiedyś widział na jakimś obozie wojewódzkim, mówi, ja tego chłopaka bym chciał. I notabene ja byłem Krzysztofa Szałacha pierwszym zawodnikiem, który u niego rozpoczął właśnie, no i notabene na dobrego trenera trafiłem. <clears throat> Aczkolwiek miał też taki, no, na tamte czasy on był eksperymentowy, bo tam był na wystąpieniach koła, który tam trenował 5 dni w tygodniu. Także ja od razu weszłem na jakąś mocną ścieżkę taką treningową. No i potem wiadomo, gdzieś tam eliminacje Mistrzostw Świata przyszła jak były. Zakwalifikowałem się do kadry narodowej, od razu przystąpiłem, to był rok 86. Mistrza Świata Mistrzostwa, Mistrza Polski, potem Mistrza Polski na bieżni, medal Mistrza Polski na bieżni za juniora, potem Mistrza Polski w młodzieżowcach. No i na tych, jak pojechałem na te Mistrzostwa Polski młodzieżowe, no to już wiedziałem, że tam będzie ten właśnie pułkownik Kiryk właśnie, trener. A mi zależało głównie, uprawianie tego sportu moim taką było, że żeby te 2 lata wojska być w jednostce sportowej jako sportowej, a nie, że po prostu tam w kamaszach przesłużyć.
No i trafiłem pod skrzydło właśnie trenera Kiryka i na tym biegu właśnie, to byłem Mistrzem Polski w Przełajach w Żaganiu. No tak się przygotowałem do tego biegu, że wygrałem go z startu do mety, zdeklasowałem, można powiedzieć, konkurentów. Od razu dostałem propozycję właśnie przejść, znaczy nie było takie proste, że przejścia, tylko po prostu trener Kiryk zameldował mnie u siebie w mieszkaniu, żeby, bo byłem pomorskie województwo, a na Dolnośląskie, żeby mnie powołali jako WKU Dolnośląskie.
Mhm.
I tam właśnie poszłem do szkoły chorążych. Tam potem po przysiędze od razu na zgrupowanie byliśmy oddelegowani i te 2 lata właśnie tam spędziłem. No i tam, bo to pytanie twoje właśnie, czemu ta forma była tak długo i stabilna, to właśnie ma podłoże właśnie przygotowania młodego człowieka o tej bazy treningowej. Tak. To nikt się nie tworzy znikąd, ktoś musi mieć, wiadomo, jakiś tam poziom talentu, ale potem musi być poparte pracą. Dlatego tak troszkę, może ogólnie mówię, ale chciałbym troszkę powiedzieć właśnie. No i u trenera Kiryka był taka, ten pierwsze 2 lata nawet ten trening nie pasował, bo to była taka baza typowo objętościowa, właśnie biegi długie, ciągłe, dużo przebywania w Szklarskiej Porębie, po tym śniegu bieganie, ta zima też tam właśnie cały czas była i no i też wtedy się pojawiły te medale Mistrzostw Polski, właśnie seniorów. No i potem też na mojej drodze byli też taki zawodnicy utytułowani już właśnie, jak Bogdan Mamiński, przyjechał do Szklarskiej Poręby i akurat miałem możliwość, znaczy został zakwaterowany do mnie, do pokoju. No i tam właśnie spojrzałem właśnie na mistrza, że ten sport to jest fajna sprawa, że można nawet z tego fajnie żyć. Bo przyjechał BMW, to wiadomo, dla młodego chłopaka to było też jakaś właśnie, że ten sport coś daje, nie tylko to wojsko, żeby tam odbębić, nie?
Czy Bogdan cię trenował, czy tylko udzielał takich konsultacji, porad, gdzieś tam dopytywałeś tylko?
Bogdan miał bardzo duży wpływ na moją karierę z tego względu, że trener Kiryk, on wtedy, jak ja poszedłem właśnie do tego wojska, on skończył jakby swoją pracę w wojsku i stał się trenerem takim cywilem, który współpracuje z wojskiem i otwiera swój ośrodek w Szklarskiej Porębie. I bardzo zapracowany, bo szukał środków, żeby to zbudować. Potem właśnie taki mosir koło stadionu właśnie wydzierżawili, to trzeba było remontować to wszystko, bo tam jedna łazienka była w całym budynku. I to przebudowało na jakiś ośrodek sportowy na tamte czasy. I to nawet niezły poziom był z halą sportową. No i Bogdan właśnie trenera Kiryka przekonał, mówi, no trenerze, no ale Grzegorz tutaj widzę na tych treningach, te treningi są dla niego za lekkie, on musi troszkę mieć więcej tego tempa bieganego. No i zarazem Bogdan <clears throat> przekonał Kiryka, że ja troszkę miałem wolną rękę, trochę tak odsapnąłem właśnie, że mogłem na tych treningach się samemu wykazać, troszkę nawet swojej inicjatywy, swoich odczuć właśnie. Także już wtedy właśnie już było coś takiego, że już ingerowałem w trening swój, nie? I zarazem Podglądałem właśnie Bogdana Mamińskiego, właśnie jego treningi właśnie się wspólnie wykonywali dużo, on miał prawie 40 lat, ale na tym poziomie był człowiek właśnie tam brał te dobre wzorce, a że był też włoskojęzyczny i z klubem włoskim związany, to mi pomagał w startach we Włoszech. I notabene pierwszy start, który mi załatwił we Włoszech, to pojechałem w dniu startu na zawody, <laughs> bo dzień przed startem po prostu wycieczka była i
Ale zdążyłeś na bieg.
no to właśnie, bo przyjechałem do Warszawy, Bogdan tysiące spraw nie załatwienia miał, ale to taka komiczna taka sytuacja była, ale i to biuro właśnie, biuro lotnie miało biletów.
<laughs>
No i potem do niego, do mieszkania w Warszawie się myśleli, on widział, że zadowolony jestem, że nie mogę wystartować, a w formie byłem dobrej. No mówi młody, no ale to może wystartować, pojechać, pojedziesz w dniu startu, nie? No ale ja ani włoskiego, ani angielskiego, no jakieś kupiłem słowniczek włoskiego tam po drodze, lotnisko. No i przyleciałem na lotnisko Malpensa, potem na Milano Centrale, z tamtego właśnie do takiej miejscowości Bilanico. No już tam było nagrane, że ktoś tam jakiś Włoch mi odebierze z tego dworca kolejowego. No i no ale jak tam przyjechałem do tej miejscowości, to do startu zostało 15 minut. <laughs> To szybko się przebrałem. No i nawet ci konkurenci nie wiedzieli, kto ja jestem. Nie? Ja zawsze biegałem odważnie. Po prostu ruszyłem od razu, zlekceważyli mnie totalnie wszyscy, tam nawet chyba dwóch Kenijczyków było takich wymęczonych już, bo tam jest takie czasy było, że jak Kenijczycy przyjeżdżali do Europy, to startowali, a póki formy nie mieli. Także wystartowałem, jak tam się zorientowali, było kilometr do mety, to już mnie nie dogonili, ten bieg wygrałem. No i potem przez całe Włochy, tam właśnie do Bojano, potem kolejny start właśnie w półmaratonie, już też wtedy byłem drugi, trzeci byłem w tym maratonie, potem na zgrupowanie do Forome i tak jakaś kariera się rozpoczęła, to wszystko i no i właśnie pytałaś, pytanie twoje było, czemu ta forma była taka stabilna. Teraz forma była stabilna z tego względu, że właśnie było dobre przygotowanie, takie właśnie podłoże, podkład właśnie kilometrowy był, ta praca była wykonywana latami, spokojnie, ale zarazem też byłem zawodnikiem, który miał często, w każdym roku miał kontuzję. To nie, że miałem cholerne zdrowie, że w ogóle nie chorowałem, że miałem kontuzji, ale no tak było, że ten maraton to był takim moim koronnym dystansem, bo jak w wieku 13 to zawsze może, że to będzie mój dystans i bieżnia mi nie leżała i już w 92 roku chciałem pobiec na Igrzyska Olimpijskie w Barcelonie i wtedy właśnie Mamiński szykował cała tam plejada polskich zawodników, Chórów, Bebo, Perszkę. I oni trenowali w Szklarskiej Porębie. Ja się po treningi podniałem podłączałem i trenera kilka prosiłem trenerze, może ja bym też wystartował w tym Londynie <laughs> i bym się kwalifikował na tę olimpiadę. Nie, mówić za szybko jeszcze, to jeszcze musisz zrobić dobrą dychę, musisz pobiec, poprawić wyniki, dopiero wtedy maraton, za szybko, układ ruchu nieprzygotowany. No ja tak notabene teraz myślę, jakbym było mi dane, powiedz może w tych eliminacjach przed Barceloną, to podejrzewam, że miałbym szansę duże, bo widziałem też jakiś tam swój potencjał. No ale już na jesień właśnie trener Kiryk już mnie nie zahamował, bo powiedziałem temu trenerze, ja pobiegłem już mistrz Polski w półmaratonie, 10 km w przełajach, ja po prostu idę we biegi uliczne już no bo to już ten czas czuję, że to jestem. No i to Carpi właśnie zaczęło się, potem jak mówiłem właśnie Carpi, Londyn, także kariera się zaczęła taka ale podejrzewam, że mi maraton pasował, bo z tego względu, że przez tam właśnie co rok, przez te 12 lat prawie co roku biegałem nie gorzej niż 2:11, nie? I średnia 10 lepszych maratonów jest 2:10. I to jest kluczowe właśnie we zawodnika. Teraz by się marzyło właśnie, że ci aktualni zawodnicy, co są, to żeby biegali tak, no bo dużo zawodników, które sam prowadziłem, przez 8-9 lat nie poprawiają się. No to się pobiegli jeden wynik raz, a zawsze mówiłem tak, nieważne czy ty jesteś, możesz być na poziomie wyniku 2:12, ale bądź powtarzany, powtórz ten wynik, a nie to jest tak, i to jest właśnie istotne dla zawodników, wielkich zawodników, że są powtarzani, nie? Ale to jest pewnie podstawa gdzieś właśnie podłoża tego przygotowania treningowego, ale zarazem też jakieś swoje skupienie się na sobie, bo jednak te wyniki dobre nie biorą się znikąd. To, że byłem na zgrupowaniach, można powiedzieć, w całym świecie wysokogórskich, takich właśnie takich zakątach jak Forome w Francji, Pietrasa w Rumunii, Bomeken Bułgaria, to jest blok wschodni, potem Kisłowo Rosja, potem jak byłem zawodnikiem już właśnie tym lepszym, to już właśnie było San Moritz, Albuquerque, Nowy Meksyk, Colorado, także gdzieś Kenia, to właśnie to przez to właśnie długie zgrupowania, tą pracę ciężko to się wykonywało na tych zgrupowaniach, potem była ta stabilna forma. Ale aczkolwiek wracam do tego, właśnie co roku miałem kontuzję. Kontuzję naprawdę dużo miałem kontuzji i dużo miałem takich maratonów, że dosłownie potrafiłem dzień przed startem zachorować. Albo złapać infekcję jakąś, albo kontuzję, że staję na linii startowej, to co zaczyna mnie boleć i po prostu wycofuję się w biegu. Jakieś takie podłoże nerwowe może nawet to było. I dużo maratonów miałem takich też, których uważam, byłem dobrze przygotowany, a nie udało się, bo kontuzja przyszła 2 dni przed startem. <laughs> Właśnie normalne było, ale to takie było gdzieś tam, no brakowało może takiej właśnie opieki trenerskiej, może psychologa, fizjoterapeuty, fizjologa, coś tam może jakieś braki były i to, no ale jakoś tam sobie radziłem przez te ponad 10 lat w tej czołówce światowej się utrzymywałem.